Wiele razy miałem ochotę po prostu wyjść z domu i podziękować za to małżeństwo. Wiele razy powiedziałem Lidce w złości, że żałuję, że wzięliśmy ślub. Potrafiłem powiedzieć, że ma się wynosić z domu. Wypchnąłem ją na dwór, zamknąłem drzwi. Powiedziałem, że idź sobie do mamy. Nie chcę z tobą życia.
Ja wracałam z miasta, mąż szedł do sklepu i tak naprawdę żeśmy przeszli obok siebie jak, jak ludzie, którzy się w ogóle nie znają. Obcy sobie ludzie, którzy się pierwszy raz widzą w życiu.
Spokojnie, cicho, w domu. Nikt nas nie zmusił. I w końcu już żeśmy wzięli tabletki i sięgnęliśmy po opakowanie.
Już po kilku godzinach wiedziałam, że zrobiłam najgorszą rzecz, jaką mogłam zrobić, ale już po prostu nie ma odwrotu.
Nastąpił później czas, kiedy konsekwencje zaczęły nas doganiać.